Gminny Żłobek w Zawierzbiu ma już rok, teraz czas na przedszkole. Najmłodsi mieszkańcy gminy Żyraków, dokładnie czterdzieści pięć pociech, w wieku do trzech lat korzysta z parteru obiektu. To wyspecjalizowana placówka opiekuńczo-wychowawcza. Nowe sale dla starszych dzieci mają powstać na pierwszym piętrze. Inwestycja wyniesie ponad pięćset tysięcy złotych.
Znajdujemy się obecnie w budynku wielofunkcyjnym w miejscowości Zawierzbie, gdzie na pierwszym, na parterze na dzień dzisiejszy funkcjonuje żłobek, który jest około czterdziestu pięciu podopiecznych naszych. Natomiast znajdujemy się teraz na pierwszym piętrze, gdzie w przyszłym roku docelowo będzie utworzony oddział przedszkolny. W pomieszczeniach, w których obecnie się znajdujemy, zostaną zagospodarowane tutaj cała powierzchnia w części na przedszkole. Na to mamy zabezpieczone około pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych w budżecie przyszłorocznym, natomiast druga część budynku będzie służyć miejscowości Zawierzbie na pomieszczenia tutaj do spotkań dla mieszkańców czy dla grup aktywności, które tutaj funkcjonują na terenie Zawierzbia. Przed budynkiem znajduje się parking, który jest obecnie wysypany kamieniem. Docelowo chcemy go tutaj zrobić na trwałe, wyłożyć kostką i, i zagospodarować teren wokół budynku. Miejscowość Zawierzbie praktycznie w gminie Żyraków była jedyną miejscowością, która nie posiadała budynku użyteczności publicznej i dzięki staraniom lokalnej społeczności z sołtysem i zarazem radnym, panem Michałem Czerepakiem, udało się nabyć tutaj tą działkę, na której powstał ten budynek i dzięki jego, w głównej mierze dzięki jego zabiegom i Rady Sołeckiej miejscowości Zawierzbie, dzięki im staraniom udało się wybudować ten budynek, który, tak jak powiedziałem, służy na dzień dzisiejszy dla, dla, dla żłobka naszego gminnego. A teraz będziemy chcieli dokończyć ten remont i tutaj serdeczne podziękowania całej społeczności miejscowości Zawierzbie z, z panem Michałem Czerepakiem na czele za wieloletnie starania o to, aby mogła, mogło Zawierzbie również mieć taki budynek.
Obiekt wielofunkcyjny, a dokładnie budynek Kulturalno-Oświatowy w Zawierzbiu to pierwsza placówka użyteczności publicznej w tej miejscowości. Inwestycja wyniosła prawie dwa miliony złotych. Połowę tej kwoty pokryło dofinansowanie z programu Maluch plus.